Let's dance in style, let's dance for a while.
Heaven can wait, we're only watching the skies.
Hoping for the best, but expecting the worst.
Are you gonna drop the bomb or not?
Let us die young or let us live forever.
We don't have the power, but we never say never.
Sitting in a sandpit, life is a short trip.
The music's for the sad men. Can you imagine when this race is won?
Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune.
The music's played by the
Madman.
Forever Young.
I want to be forever young.
Do you really want to live forever? Forever
And ever.
Forever young.
I want to be forever young.
Do you really want to live forever?
Forever young.
Dawno, dawno temu, czyli 3 lata temu, pamiętam, kiedy bardzo baliście się przyjść do mojej klasy. Dopiero potem mi o tym powiedzieliście, jak bardzo się baliście. Okazuje się, że 3 lata minęły bardzo szybko, za szybko i obiecałam wam, że nie dostaniecie promocji do klasy czwartej. Niestety, nie dotrzymałam słowa. Otrzymaliście wszyscy promocję do klasy czwartej. Jest mi przykro z tego powodu, bo myślę, że jesteście zespołem niepowtarzalnym i myślę, że takim zespołem zostaniecie już do końca świata i o jeden dzień dłużej. A dlaczego? Bo każdy z was jest niepowtarzalny, inteligentny i pamiętajcie, że każdy zawsze musi być sobą, niezależnie od tego, co się dzieje. I pamiętajcie również, o czym dyskutowaliśmy nieraz, że każdy z nas patrzy sercem. Wy macie ogromne serca, nieraz to okazywaliście i chciałabym, żeby tak było zawsze. Chciałabym też, żebyście wspominali fajne chwile, myślę, że ich było dużo, ale przede wszystkim te chwile, żeby zapadły w sercu do końca życia i żebyście czasami wspominali mnie, siebie w tych fantastycznych chwilach, takich jak ta tutaj, teraz. Dziękuję Wam za te 3 wspaniałe lata. Pozdrawiam.
Pa, pa.
Dziękujemy pani za te 3 lata spędzone z nami.
Bardzo dziękujemy także, że pani nas tyle nauczyła i przygotowała tak dobrze do czwartej klasy.
Dziękujemy za różne wycieczki i inne rzeczy, które z panią robiliśmy. Różne plastyczne, matematyczne, polonistyczne i inne rzeczy, których tyle robiliśmy przez te 3 lata. Nauczyła nas pani tak wiele, że z żalem odchodzimy z trzeciej klasy.
Będziemy mile wspominać naszą panią w czwartej klasie. Dziękujemy za wszystkie wycieczki, konkursy i bardzo dużo nas pani nauczyła przez te 3 lata.
Pani Hania jest ciekawą i bardzo znaną o przyrodzie panią i wiem tyle, że lubi się rozśmieszać.
Lubi robić żarty i dziękuję pani, że mnie nauczyła czytać i pisać.
I pani jest bardzo wesoła, bardzo dobrze uczy z matematyki i bardzo się cieszę, że mnie uczy.
Fajnie nas bawi.
Racja, w tym się zgodzę. Tak. I dobrze uczy matematyki.
No. My z Mikołajem i Igorem jesteśmy prawie najlepsi w klasie z matmy.
No może się nie zgodzę.
Poprzez naszą pani.
No może się trochę nie zgodzę.
No może.
Chcielibyśmy opowiedzieć o naszej pani, która uczyła nas przez całe 3 lata.
Nauczyła nas czytać, pisać.
Nauczyła nas dodawać, odejmować, mnożyć, dzielić.
Wszystkiego, co teraz nie rozumiem, co kiedyś nie rozumieliśmy. Nauczyła nas śpiewać,
Tańczyć, malować,
malować, odbijać piłką na WF-ie, jakieś gry.
Odbijać piłką. Uśmiech.
Uśmiechu dużo.
I przykro nam jest, że już ją opuszczamy.
No.
No. Chcielibyśmy jej bardzo podziękować za 3 super spędzone z nią lata.
Pani Hania jest bardzo fajna.
Tak.
Wesoła.
Pa, pa.
Nasza pani jest bardzo miła i wesoła. Czasami daje nam wszystko, co chcemy. Wychodzi z nami na dwór i czasami jest dla nas, krzyczy ciągle na nas.
Czasami nam daje dużo zadań domowych.
Pani Hania jest bardzo wesoła. Czasami wstawia uwagi, ale tak jest bardzo miła. Bardzo fajne robi wycieczki.
Moja pani jest fajna. Nauczyła mnie wielu rzeczy, jak pisać, pisać literki. Nauczyła mnie też wiele o matematyce i przyrodzie.
Aha. Nasza pani jest bardzo miła, chociaż czasami jest taka czasami złości się od czasu do czasu, ale tak to jest miła.
Nasza pani nigdy nie daje się nudzić. Zawsze jak ktoś skończy, zawsze pani daje inną pracę. Ja lubię swoją panią za to, że jest miła, dużo mnie nauczyła i ogólnie jest to bardzo miła pani.
Pani Hania jest bardzo miła i bardzo wiele mnie nauczyła. Pisać, czytać i bardzo dużo nauczyła mnie z matematyki.
No co by tu powiedzieć? Chociaż była surowa, dużo mnie nauczyła. Dużo, nic nie mogę o niej powiedzieć. Jest super pani i to wszystko.
Moje drogie dzieci, serdecznie witam Was jako nowy wychowawca. Bardzo cieszę się, że akurat właśnie to Wy będziecie moimi nowymi podopiecznymi. Kiedy jesienią pani Hania zaproponowała mi udział w Waszej wycieczce, bardzo się ucieszyłam, aczkolwiek nie wiedziałam jeszcze, że to ja będę Waszym przyszłym wychowawcą. Zatem, kiedy okazało się, że tak się stanie, bardzo się ucieszyłam. Serdecznie witam i mam nadzieję, że będziemy się tak samo cieszyć w klasie szóstej.
Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young,
I want to be forever young.
Do you really want to live forever?
Forever young.